Największy żal mojego życia? Że nie odpisałam na wiadomość od mojej córki 22 grudnia 2021 roku. Tego wieczoru byłam na firmowej kolacji świątecznej, gdy próbowała się ze mną skontaktować. Wysłała dwie wiadomości i jedno nieodebrane połączenie. Zobaczyłam jej imię na ekranie telefonu, ale zignorowałam. Często prosiła mnie o podwiezienie, mimo że mogła wziąć taksówkę albo skorzystać z komunikacji. Czułam się wykorzystywana jako osobisty kierowca. Pomyślałam, że oddzwonię później, jak już wrócę do domu i wytrzeźwieję. Następnego ranka do moich drzwi zapukało dwóch funkcjonariuszy. Powiedzieli, że Zosia, moja córka, zniknęła. Myśleliśmy, że nocowała u swojej koleżanki, Pauliny. Jej telefon znaleziono przed domem, zaraz obok skrzynki na listy. Ostatnie wiadomości wysłała do mnie. Później, przeszukując jej laptopa, natknęłam się na historię wyszukiwań z tamtej nocy. Jak poznać, że ktoś mnie śledzi? Co robić, gdy czuję się zagrożona? Jak sprawdzić, czy znajomy z internetu jest prawdziwy? Znalazłam też rozmowy między nią a Pauliną. Konto, z którego pisano, zostało założone niespełna 3 tygodnie wcześniej. Okazało się, że moja córka padła ofiarą manipulacji przez dorosłego mężczyznę, podczas gdy ja byłam zbyt zajęta, żeby to dostrzec. Minął już ponad rok. Nadal trzymam jej prezenty pod choinką, nieotwarte. Czasem przeglądam jej stare wiadomości, byle znów zobaczyć mama na ekranie. Zaczęłam odwiedzać szkoły i opowiadać o zagrożeniach w internecie. Tłumaczę innym rodzicom, że powiedzenie jestem zajęta może czasem kosztować wszystko.